Dzień dobry. Będziemy już powoli zaczynać e, zgodnie z agendą dziewiąta trzydzieści, także witam Państwa serdecznie w dniu dzisiejszym. Ja nazywam się Dawid Chorębała, reprezentuję dział handlowy e, i jest mi serdecznie miło móc Państwa powitać na corocznej naszej konferencji poświęconej firmom produkcyjnym, a w tym roku nie tylko, ponieważ poszerzyliśmy formułę o firmy handlowe, ponieważ widzimy też dynamiczne zmiany rynku i poszerzania horyzontów działalności firm produkcyjnych, jak i handlowych. I często firmy handlowe dzisiaj bardzo mocno rozbudowują swoje, swoje portfolio o własne produkty i właśnie o te moduły produkcyjne, a firmy z kolei produkcyjne chcą być bardziej niezależne i też budować swoje linie handlowe. Jak mogą Państwo zobaczyć, dzisiejsze realia makroekonomiczne są bardzo zmienne. Po ostatniej pandemii do dzisiaj borykamy się z dużymi problemami w zakresie dostaw. I taki przykład życia codziennego z rozmowy ze znajomymi, ch- chcieli kupić samochód, no i jak przyszło do decyzji po pierwszym spotkaniu, a naprawdę ten okres był bardzo krótki, bo zaledwie dwa trzy dni na przemyślenie. Informacja jest taka, że w tym roku już tych samochodów nie ma, trzeba czekać na kolejny. Z mojej perspektywy wydawało mi się, że te tematy dostaw, łańcuch i dostępności są już w miarę stabilne i poukładane, natomiast życie nam pokazuje, że to dalej się z tym borykamy. Po pandemii wprowadzono również pracę zdalną i nowe sposoby komunikacji z klientami oraz współpracownikami. Kolejnym elementem jest wojna na Ukrainie, która bardzo mocno destabilizuje cały nasz makroregion oraz wszystkie zależności handlowe i dostępności różnego rodzaju towarów, surowców, czy też tej wymiany właśnie handlowej. Idąc dalej, wysoka inflacja i kryzys energetyczny. Jakiś czas temu mogliśmy w mediach widzieć, jak przedsiębiorcy pokazywali swoje rachunki za energię i prąd i to były rachunki, które rzeczywiście rosły kilkukrotnie do tego, co było rok wcześniej. O zmianach podatkowych też nie należy zapominać, bo to jest taki element, który bardzo mocno żyje w naszej gospodarce i cały czas dostarcza nam nowych elementów, które, które też równolegle wprowadzamy. Natomiast wojna to nie tylko czołgi i karabiny, ale także i przede wszystkim dla przedsiębiorstw cyberataki i ryzyko blokady oraz paraliżu całej organizacji. W tym całym otoczeniu mamy również mocno galopujący rozwój dzisiaj branży e-commerce'owej oraz sztucznej inteligencji i o tym również będziemy dzisiaj z Państwem podczas tej konferencji rozmawiać. No i proszę Państwa, recesja, o której bardzo dużo się mówi, a która powoduje, że każdy z nas, a w szczególności przedstawiciele właśnie biznesu, mocno oglądają każdą złotówkę przed jej wydaniem. Pomimo tak dużej różnorodności i niepewności rynkowej, my nadal mamy dobre wyniki, dobrze radzimy sobie na rynku.
Bazujemy na raporcie I D C. Jak mogą Państwo zobaczyć, mamy bardzo mocną drugą pozycję udziałów w rynku systemów E R P. Jako ciekawostka, jesteśmy jedyną firmą, która od kilku lat systematycznie zwiększa udziały w rynku, oczywiście kosztem konkurencji. Natomiast strategicznie oczywiście chcemy być numerem jeden, liderem, jeżeli chodzi o to całe zestawienie. I nasze rozwiązanie zostało docenione przez szerokie grono klientów. Są to firmy o różnym profilu działalności, co świadczy o tym, że systemy Comarch są nie tylko bogate w swoje funkcjonalności, ale także elastyczne i na etapie wdrożenia mogą zostać dostosowane do specyficznych potrzeb konkretnych branż. Bezpieczeństwo, stabilność i przewidywalność są to cechy, jakie oczekiwaliby Państwo na pewno od swoich potencjalnych kontrahentów, jak też partnerów biznesowych. Jak mogą Państwo zobaczyć, Comarch jest bezpieczny i stabilnym partnerem biznesowym, a co najważniejsze, bardzo przewidywalnym w swojej działalności. Musimy zdawać sobie sprawę, że systemy E R P to fundament każdej dobrze prosperującej firmy, który musi dawać bezpieczeństwo działania i zapewnić ten bufor technologiczny dla organizacji na przyszły rozwój. A jak my to realizujemy, to będą mogli Państwo zobaczyć już na naszym kolejnym slajdzie. Zgodnie ze strategią przeznaczamy od piętnastu do dwudziestu procent wartości naszych przychodów na działalność właśnie R and D. Dzięki stale rosnącemu budżetowi możemy wprowadzać nowe funkcjonalności, nowe wersje systemów, budować nowe moduły, tworzyć nowe aplikacje, a to wszystko w oparciu o wykorzystanie nowych technologii. Od lat intensywnie rozwijamy gamę naszych rozwiązań, dostarczając kolejne innowacyjne elementy, które poszerzają zastosowanie systemu E R P w firmach. Rozumiemy E R P jako system usług, procesów i zależności między nim. Jest to w pełni zależny od siebie zestaw narzędzi otaczający klienta jako państwo i dzięki ciągłym inwestycjom w ramach R and D dający bufor technologiczny do rozwoju i ekspansji. Aktualnie bardzo mocno pracujemy nad nowoczesnym U X-em, nad warstwą, e, W W W, interfejsem W W W, sztuczną inteligencją, e, machine learning, I O T oraz marketplace. Proszę Państwa, rozwój produktów jest najważniejszym, e, celem w Comarchu. W ramach tej filozofii, poza systematycznym dokładaniem kolejnych nowych funkcjonalności czy modułów, pamiętamy o przepisach i wymogach prawnych. Obecnie jest to jeden z najbardziej wymagających elementów w biznesie i jednocześnie weryfikujący moce produkcyjne i stabilność dostawcy oprogramowania. Aktualnie mamy etap, y, krajowego systemu e-faktur, który był zapowiadany, później był odwoływany, znowu jest już nowy termin, y, wejścia, y, tych przepisów. O tym dzisiaj będziemy z Państwem rozmawiać podczas dalszych, y, bloków tematycznych konferencji.
Sztuczna inteligencja, inteligencja jest dzisiaj jednym z popularniejszych tematów w mediach. W telewizji, w internecie, w radiu, wszędzie możemy usłyszeć o sztucznej inteligencji, o jej możliwościach, usprawnieniach i, i, i co, jak może to wpłynąć na nasze życie. My systematycznie od wielu lat pracujemy nad mechanizmami sztucznej inteligencji, zaszywając je w funkcjonalnościach poszczególnych e, modułach systemu. Jak to działa, co może nam e, przynieść, usprawnić dzisiaj w dalszej części, zaraz po mnie mój kolega Tomasz Rutkowski będzie Państwu opowiadał. Mówiliśmy o cyberbezpieczeństwie na pierwszych slajdach. Jak skutecznie zabezpieczyć się przed cyberatakami? Odpowiedzią jest iBART. Jest to jeden z naszych modułów w ramach całej oferty E R P. Rozwiązanie dające stały backup oraz umożliwiające opracowanie procedur radzenia sobie z atakiem i przywracaniem szybko bazy produkcyjnej eliminującej przestoje firmy. Cyberbezpieczeństwo to jest tak naprawdę temat nieśmiertelny, o którym można mówić zawsze i co ważniejsze, trzeba dzisiaj świadomie zabezpieczać swoje dane i chronić przedsiębiorstwo przed atakami i blokadami. Kilka słów również o chmurze, ponieważ jeden z kafelków przedstawiał nam dzisiaj bardzo wysokie koszty energii. To jest jedna ze składowych. Poza wysokimi kosztami energii mamy też ciągłe zmiany technologiczne poszczególnych podzespołów, ich kompatybilności, nowe wersje S Q L-a, zwiększające się wymagania na przestrzeń dyskową czy na pamięć. To są tylko przykłady, z jakimi dzisiaj działy I T muszą się zmierzyć w kontekście zarządzania własną infrastrukturą. W Comarchu od dwudziestu lat dostarczamy rozwiązania chmurowe, a nasi klienci oddają cały proces dostosowania i zarządzania infrastrukturą w nasze ręce. Chmura Comarch to sposób dla Państwa na wygodę, bezpieczeństwo i pełną niezależność. Jeżeli chodzi o modele chmury, jako, jakie mamy dzisiaj dostępne, jest to chmura Enterprise, czyli dostęp do platformy sprzętowo-systemowej z konfigurowalnym oprogramem E R P oraz innymi usługami i hosting, czyli ta warstwa sama dostępu do wirtualnego środowiska sprzętowego. Kilka słów o produkcji, ponieważ jesteśmy na konferencji poświęconej produkcji. Czasy pandemii pokazały nam, co to znaczy mieć problem z surowcem, produktem, a finalnie stracić szansę na kolejne sprzedaże. Coraz więcej firm dzisiaj decyduje o otwieraniu i relokacji swoich fabryk z Chin do Europy. Kiedyś wydawało się to niemożliwe. Dzisiaj przy stale rosnących kosztach transportu, braku surowców i nieprzewidywalności rynku, produkcja rodzima może trochę droższa, ale wygrywa to starcie. W Comarchu jesteśmy od dawna przygotowani na scenariusze produkcyjne i w, w, jesteśmy w stanie całościowo zarządzać produkcją. B O M, o, przygotowaniem produkcji, B O M-ów, technologii, procesem kolejkowania, plo-, planowania zleceń, aż do ich finansowego i materiałowego rozliczenia. Myśląc o produkcji, nie sposób zapomnieć o takim narzędziu jak A P S. A P S jest to narzędzie do zaawansowanego planowania oraz przeplanowywania planów produkcyjnych, szybkie odpowiedzi na braki surowców, ludzi czy awarie maszyn. Moduł ten został stworzony przez nas od podstaw, dzięki czemu mogliśmy wykorzystać najnowocześniejsze technologie, wszystkie trendy, potrzeby, jakie dzisiaj rynek nam dawał. I co udało nam się zrealizować w ramach pierwszej wersji odsłony, będziemy dzisiaj pokazywać, a w, w ramach przerw i e, zapraszamy do rozmów kuluarowych i, i, i też e, takiej dyskusji. Myśląc o fabryce przyszłości w pełni zautomatyzowanej i inteligentnej, nie sposób pominąć rozwiązań I O T. O tym, jak mogą Państwo dzisiaj zacząć tą transformację swojej fabryki do nowoczesnych linii produkcyjnych, będziemy opowiadać w dalszej części naszej konferencji. Trochę informacji o firmach produkcyjnych. Teraz też chciałbym powiedzieć troszkę o informa- informacji o firmach handlowych. I myśląc dzisiaj o firmach handlowych, zderzamy się z szybkim tempem zmian rynku. Nowe wymagania oraz dostosowanie do stale rosnących oczekiwań konsumentów pokazują, że dzisiaj firma handlowa potrzebuje czegoś więcej. Z rozwiązaniem przychodzi dzisiaj nowy marketplace wszystko kropka p l, platforma, która jest bez prowizji, bez opłat i już będzie dostępna od czerwca. Dzisiaj będziemy mówić o tym więcej szczegółów w dalszej części naszej konferencji. Na poprzednim slajdzie mogli Państwo zobaczyć nasze rozwiązanie marketplace'owe dedykowane do szerokiego handlu. Natomiast to jest tylko jeden z elementów, jakie każda firma handlowa może potrzebować. Mówiąc o strategii cztery zero, w kontekście firm handlowych chcemy Państwu przedstawić rozwiązanie oparte na kliocentryczności, czyli wielokanałowego dotarcia do Państwa klientów. Mogli się Państwo też spotkać w mediach, w prasie z takim określeniem jak omnichannel. Filozofia ta pozwala na równoległe zarządzanie zintegrowanymi kanałami sprzedaży w przystępny sposób. Dzięki takim scentralizowanej strukturze rozwiązanie klienci otrzymają takie same możliwości niezależnie od kanału, który wybiorą. Przykład taki prywatny z życia codziennego. Zakupiłem towar w dużej sieciówce, przyszedł, oczywiście no, okazał się nietrafiony, chciałem go zwrócić i wtedy zaczęły się schody, ponieważ no, będąc przyzwyczajonym dzisiaj do tego, jak wygląda ten handel, no dla mnie było szokiem, że muszę zamawiać kuriera na własny koszt, zwracać w, jeszcze w jedno określone miejsce, gdzie tak naprawdę mamy butiki, sklepy i mógłbym to uczynić po prostu idąc do, do, do tego, do tego miejsca. Jeżeli chodzi o doświadczenie i emocje takie handlowe, bardzo negatywne. Decyzje omijam jakby ten kanał i tego dostawcę, biorę innych. I, i o to tutaj właśnie chodzi, żeby Państwo mogli otaczać tego klienta i nie stawiać grubych linii, że jeżeli był zakup przez internet, to nie możemy wrócić do sklepu stacjonarnego lub też odwrotnie. Pozostając dalej w tematyce handlowej, będziemy dzisiaj pokazywali rozwiązania dedykowane dla firm handlowych o rozproszonej strukturze i realizujące sprzedaż poprzez sklepy, butiki czy też właśnie oddziały. Podczas dzisiejszych y, konferencji będziemy poruszali szereg tematów, zarówno dla firm handlowych i produkcyjnych, wykorzystujących poszczególne moduły w oparciu o nasze systemy E R P. Każde rozwiązanie potrzebuje solidnych fundamentów i nimi mogą być Comarch E R P X L i Comarch C E. Wybór konkretnego systemu zależy od charakteru organizacji, procesów, jej wielkości oraz potrzeb. Czyli tak mówiąc na skróty, trzeba spotkać się z nami lub z naszymi przedstawicielami, porozmawiać i na tej podstawie wybierzemy, co jest dla Państwa najodpowiedniejsze w danym momencie. Z tego miejsca również chciałbym dzisiaj podziękować naszym prelegentom. Pan Marcin Górski, kierownik działu I T z firmy Curtis Development, w formie nagrania będzie dzielił się swoim doświadczeniem wdrożeniowym, całym procesem oraz przemyśleniami, oraz pan Mateusz Jeliński, menadżer działu logistyki i obsługi klienta z firmy igus. Pan Mateusz dzisiaj jest z nami na sali i w dalszej części konferencji również opowie o swoim doświadczeniu, jakie zdobył podczas wdrażania, przemyśleniu i też takich wskazówek dla Państwa i oczywiście zapraszam później do rozmów takich w kuluarach w przerwie. Jeżeli chodzi o agendę, każda, agenda, każda konferencja to jest multum informacji dla Państwa i każda taka pigułka potrzebuje chwili wytchnienia i odpoczynku. I my również o tym nie zapomnieliśmy. Stąd też pierwsza przerwa jest o jedenastej piętnaście i tak proszę o taką dyscyplinę czasową w kontekście powrotów na salę, ponieważ chcielibyśmy w miarę trzymać się tej agendy, żeby, żeby móc Państwu to wszystko opowiedzieć, bo mamy bardzo dużo dzisiaj materiałów i, i chcielibyśmy po prostu jak z, z tym czasem iść w miarę, w miarę z agendą. Druga przerwa jest o trzynastej dwadzieścia pięć po wystąpieniu właśnie pana Mateusza z firmy igus. I później mała zmiana, podzielimy się na dwie grupy. Na tej sali jest to sala Róża, zostaniemy i będziemy omawiać panele produkcyjne, a obok jest sala Lilia i tam będziemy poruszać panele handlowe. Dla Państwa pozostawiamy do wyboru, który temat w ramach panelu produkcyjnego czy handlowego chcieliby Państwo posłuchać i tak proszę po prostu się przemieszczać.